Hej, tu Sysia, witajcie na kanale Redmylips Art. Niedawno na kanale mogliście obejrzeć odcinek, w którym pokazywałam Wam totalne hity kosmetyczne z tych luksusowych marek. Natomiast dzisiaj przyszedł czas na nieco tańsze, drogeryjne kosmetyki. Pokażę Wam moje absolutne kosmetyczne hity drogeryjne do 35 zł. Są to produkty, które sama uwielbiam, ale wiele z nich również używam w mojej pracy na klientkach, więc to są takie totalne, totalne, niezastąpione niczym hity kosmetyczne. Dzisiejszy odcinek powstaje we współpracy z Allegro, ponieważ na Allegro również znajdziecie swoje ulubione drogerie, tak jak Drogeria Natura, eZebra, Minty Shop czy Lady Makeup. Zakupy na Allegro są o tyle wygodne, że nie musimy wychodzić z domu, a asortyment jest na tyle szeroki i duży, że tak naprawdę niczego nam nie zabraknie. Dodatkowo mając pakiet Smart nie musimy płacić za przesyłkę, jest to po prostu win-win. Zatem jeżeli chcecie poznać moje kosmetyczne hity i zobaczyć, jak wykonać ten makijaż, to zapraszam Was serdecznie do oglądania. Zaczniemy sobie od podkładu i jednym z moich totalnych ulubieńców drogeryjnych jest Claresa Doll Up. Podkład rozświetlający, nawilżający, o średnim kryciu, który daje takie bardzo ładne, naturalne wykończenie na skórze. Jest taki niewidoczny na cerze. Gdyby ktoś wlał ten podkład do butelki z jakiejś droższej marki, to uwierzyłabym, że jest to jakaś marka luksusowa. Bardzo podoba mi się to wykończenie na skórze. Moim ulubionym odcieniem tego podkładu jest 03, czyli Light Medium. I jak widzicie, jest to taki właśnie mój odcień, ale jest bardzo ładnie wyważony, bo on nie jest ani żółty, ani różowy, jest takim klasycznym, ładnym beżem. Więc bardzo Wam polecam ten konkretny odcień. Dwójka jest jaśniejsza, już taka bardziej w kierunku tych porcelanowych cer, ale to nie jest taki, <laughs> wiecie, jeszcze biały. Też ładny odcień. Zobaczcie, tak się prezentuje z bliska. Ten glow uważam jest przepiękny, taki właśnie nawilżony, a pod spodem mam taką bazę lekko matującą, więc zobaczcie, że to jest właśnie takie błyszczenie tego podkładu. Możemy oczywiście go przypudrować, żeby ten efekt był delikatniejszy, a możemy zrobić sobie taki piękny glow na twarzy. Do konturowania użyję sobie tych kremowych bronzerów z Hean. Są bardzo przyjemne, mają fajną formułę i konsystencję. Są dosyć lekkie, a intensywność można budować, więc ja sobie wklepuję gąbeczką. To jest akurat odcień Cool. Pachną jak budyń czekoladowy. <laughs> Zobaczcie, kilka chwil i kontur jest gotowy. W ogóle nie ma szans zrobić sobie tymi bronzerami krzywdy, jakiś plam, bo konsystencja jest dosyć lekka, więc też nie musimy mocno wtłaczać, mocno rozcierać, bo przy kremowych, takich gęstych bronzerach, wiecie, czasami musimy użyć więcej siły, żeby wszystko rozetrzeć i potrafimy naruszyć to, co jest pod spodem, czyli podkład, jakaś baza i tak dalej. Tutaj jest to na tyle leciutka konsystencja, I formuła, że po prostu dosłownie lekko dotykamy, muskamy tylko skórę, więc wszystko przepięknie się rozciera, bez podkreślania niedoskonałości, nierówności. Póki mam nieprzepudrowaną skórę, nałożę sobie jeszcze rozświetlacz i przepiękny rozświetlacz ma Eveline z tej serii Varieté. Tylko ja mam tutaj jedynkę, wy weźcie sobie dwójkę, bo dwójka ma zupełnie inną formułę. Tutaj mamy taką perłową, ładnie rozświetlającą taflę, natomiast dwójka to są po prostu same drobineczki. Na dekolt, na policzek, na oko, po prostu mieniące się iskierki, coś pięknego. Natomiast ten też jest przepiękny, ma bardzo fajny odcień z taką leciuteńką nutką różu, taki chłodny róż, delikatny. Przy bladych cerach może trochę przyciemniać, u mnie jest ok, ale porcelanki niech sobie wezmą dwójkę, zresztą wszyscy sobie weźcie dwójkę. No zobaczcie, pięknie to wygląda. Nałożę sobie też odrobinkę tutaj na dekolt. Pokażę Wam dwa moje absolutnie ukochane produkty do brwi, które również mam w swoim kufrze, a są to naprawdę tanie, drogeryjne rzeczy. Jest to kredka do brwi z Eveline, to jest Micro Precise Brow Pencil i ten konkretny odcień Taupe jest turbo, turbo uniwersalny, przepiękny, taki nieco chłodniejszy odcień brązu. Dla osób, na których brązowe kredki wypadają za ciepło, to ta na pewno nie wyjdzie, bo widzicie, to jest taki troszkę szaro-brąz, taki odcień chłodnego konturu, fantastyczna kredka. No i dodatkowo jest wykręcana, z tej strony ma szczoteczkę, jest mega precyzyjna, więc możemy sobie wyrysować nią brwi całkowicie, a możemy zrobić sobie taki delikatny efekt włosków. I ten konkretny odcień używam zdecydowanie najczęściej. Zobaczcie, kilka chwil i jest gotowa. Jednak kredki to jest chyba najwygodniejsza forma wypełniania brwi, bo trwa to bardzo, bardzo szybko. I gotowe, przechodzę do żelu do brwi. Przypuszczam, że wiele z Was dobrze go zna. Jest to Claresa True Glue. Dla mnie chyba najbardziej utrwalający żel, jaki istnieje na rynku. Trochę obczyszczam sobie tą szczoteczkę od nadmiaru produktu i wyczesuję brwi. I w ogóle bardzo lubię tą szczoteczkę, bo ona wygląda jak taka mini szczoteczka do maskary i fajnie gdzieś tam wchodzi w brwi, fajnie je utrwala. No i ona utrwala tak całkowicie na beton. Brwi są mega sztywne, nic absolutnie ich nie ruszy. I też często właśnie tym żelem wyczesuję sobie baby hair w ten sposób, żeby ładnie trzymały się czoła i brwi zrobione w 2 minuty. Po prostu kocham takie produkty, które robią makijaż za nas. Jeśli lubicie kolorowe kredki do makijażu oczu, to koniecznie musicie wypróbować kredki z Lamel. To jest najlepsza formuła kolorowych kredek, jakie kiedykolwiek miałam. Po pierwsze, bardzo przyjemna, miękka, kremowa formuła. Po drugie, jest zastygająca, więc utrzymuje się fenomenalnie. A po trzecie, intensywność jest po prostu stuprocentowa. Możemy przejść do makijażu oka. Nałożyłam już sobie bazę i przechodzę sobie do zielonej kredki. Wyrysowuję nią sobie linię tutaj wyżej.
I wyciągam. I teraz biorę sobie mały pędzelek i delikatnie tą kredkę rozcieram. I robię to samo z drugiej strony. Za chwilę dołożymy sobie jeszcze, żeby zwiększyć intensywność. Już zobaczcie, że jak się robi taką kreseczkę, to kolor jest przepięknie widoczny. Natomiast przy rozcieraniu oczywiście pigment się troszkę wytrąca. Póki ta kredka nie zastygnie, ona jest też fajnie plastyczna, że da się nią pracować, że można sobie coś tam dołożyć, czy delikatnie rozetrzeć właśnie. I będę sobie chciała tutaj przecieniować troszeczkę takim bardziej neutralnym kolorem. Biorę sobie paletkę z Affectu Day to Night i odcień Daily. I tą paletkę również znajdziecie na Allegro. Nie jest to może hit za 35 zł, ale jest to również bardzo dobra paleta i często z niej korzystam, bo ma właśnie fajne takie nieco chłodniejsze odcienie brązów, odcieni taupe. Tutaj na pewno przydadzą się pędzelki małe, małe kuleczki, żeby zmieścić się w tej przestrzeni, chyba że macie większą niż ja, <laughs> to można użyć większego pędzla. Pod sam łuk brwiowy beżowy cień. Jeżeli w tym momencie ta wasza zielona kredka stanie się taka wyblaknięta i pokryta cieniem, to się nie przejmujcie, bo później będę chciała nałożyć jeszcze na wierzch trochę tej kredki. To jest na razie taka baza. I dokładam, buduję sobie ten cień ostrożnie, aż po prostu poczuję satysfakcję z intensywności. <laughs> I teraz dokładam sobie kredki, żeby kolor był widoczny. Ona na cieniach też ładnie sunie, więc bez problemu. I biorę sobie skośny pędzelek, którym jeszcze delikatnie poprawiam sobie tą linię. Ona i tak już wygląda fajnie, ale chcę, żeby było z bliska naprawdę, naprawdę idealnie. Możecie sobie tą kredkę nabrać na pędzelek i poprawić sobie, czy wyciągnąć taką, wiecie, jaskółeczkę. No świetne są te kredki, naprawdę praca nimi to jest czysta przyjemność, bo nie trzeba walczyć z formułą, że na przykład nie chce nam się tutaj rozcierać, albo że gdzieś tam za szybko zastygła, albo że gdzieś dołożyliśmy za dużo i robi się klucha. No po prostu pracuje się bardzo instynktownie. Biorę sobie bazę korektorową i odcinam sobie jeszcze moje cut crease pod spodem. Będę chciała, aby powieka była taka jasna i beżowa. Makijaż na pewno wyjdzie nam dzisiaj kolorowy i trochę artystyczny, ale w sumie zbliża się sezon festiwali. A a propos festiwali, to dajcie znać, czy chcielibyście zobaczyć jakąś fajną propozycję makijażu bądź jakieś produkty, które będą się do tego nadawać. I gruntuję sobie tą powiekę jasnym beżem. Trochę przyspieszam pracę i pomagam sobie zapiec ten makijaż, właśnie tą bazę, wklepując ten beżowy cień w powiekę. Tutaj na powiekę ruchomą, a bliżej odcięcia sięgam po pędzelek. Teraz lecę sobie z kreską z tej strony. Będę na wierzchu jeszcze nakładać czarną, ale tutaj jako taka baza To będzie właśnie zieleń. I znowu drobnym, skośnym pędzelkiem poprawiam sobie wszystko tam, gdzie potrzebuję jeszcze bardziej wyciągniętych i precyzyjnych linii. Namalowałam czarną kreskę i teraz rozdymiam tą kreskę czarnym cieniem, tak żeby granice nie były takie ostre, tylko żeby lekko mi się wblendowały w tą zieleń. Ale też używam bardzo małego pędzelka, żeby mieć jednak kontrolę i precyzję nad tym. Przy okazji można poprawić sobie trochę kształt tej kreski. Jak gdzieś tam coś tam nam nie wyszło, jest jakaś minimalna nierówność, jakieś zgrubienie, albo jak chcemy sobie jeszcze ładniej wyciągnąć dzióbeczek, to cień jest bardzo pomocny. Snatched. Przechodzę sobie do dolnej powieki. Tutaj również użyję tej kredki, tym razem jako bazę pod moje kolorowe cienie. I tutaj rozcieram sobie tą kredkę delikatnie palcem. Przy okazji nakładam ten kolor też na linię wodną i dzięki takiej kremowej bazie cienie lepiej się przykleją, ale też przez to, że mamy już kolor pod spodem, to możemy uzyskać intensywniejszy na wierzchu. Zatem gruntuję sobie tą kredkę cieniem suchym w podobnym odcieniu. Wybrałam troszkę jaśniejszy, bardziej neonowy, żeby tutaj się fajnie wybił. I tą samą zieleń nakładam odrobinę na naszą kredkę tutaj na górnej powiece. Stworzymy sobie takie lekkie, lekkie ombre, lekki gradient na tej kresce. Przez to, że ma inną teksturę niż cienie, to nawet tak muskając delikatnie tą kredkę, już cień nam się fajnie do niej przykleja. Teraz trochę ciemniejsza zieleń i zaznaczam sobie dolną powiekę blisko linii rzęs, tak żeby też stworzyć taki lekki gradient na tej dolnej powiece, żeby nie była płaska. Ok, i ten sam ciemniejszy kolor teraz nakładam z drugiej strony kreski. Na moją kreskę nakładam sobie teraz klej do brokatu i będziemy przyklejać sobie to cudeńko, jakim są brokaty z Nyxa. One zostały od pewnego czasu takie trochę zapomniane, ale to są tak przepiękne, przepiękne brokaty. Ja mam tutaj 05 Lumi Light. Odcień, który ma bezbarwną bazę i drobinki, które mienią się troszkę na brzoskwiniowo, troszkę na zielono. Póki co pewnie niespecjalnie widzicie ten brokat, ale obiecuję, że na koniec pokażę Wam ujęcie, na którym będzie widać go w pełnej krasie. Ten, którego używam, nazywa się Glitter Paillettes, nawet nie wiem, jak się dokładnie to czyta. Ja mam również w swojej kolekcji Glitter Brilliance i te brylanciki, one są trochę takie Troszeczkę cięższe i grubsze i te fajnie nadają się na twarz, na ciało. Natomiast ten konkretny jest na tyle drobniutki, że spokojnie gdzieś tam, o, tak jak ja dzisiaj przy kreseczce, można go nałożyć, nie będzie absolutnie przeszkadzał w niczym. I myślę, że spokojnie jakbyśmy chcieli nałożyć sobie jeden ładny błysk na całą powiekę, to właśnie ten konkretny brokat będzie do tego idealny, bo on nam zrobi takie boskie iskierki. Aż się chyba jeszcze skuszę gdzieś tutaj go nałożyć. No nie mogę się opanować. Te brokaty musimy już przyklejać na taką dedykowaną bazę pod brokaty, pod pigmenty, żeby były w stanie się przykleić, bo one nie mają w sobie żadnej lepkiej bazy. Teraz często wypuszczane są takie brokaty już mające jakąś bazę. Natomiast z drugiej strony one fajnie się przyklejają, ale też potrafią się nie trzymać zbyt dobrze, bo ta baza jest lekko tłusta. Natomiast tutaj nie dość, że ten osyp łatwo jest nam ściągnąć, to jeszcze możemy właśnie użyć bazy, która dodatkowo ten makijaż utrwala. No pięknie to wygląda. Zanim wykończymy sobie makijaż oka, muszę nawilżyć usta, bo czuję, że są suche i użyję sobie mojego ukochanego błyszczyka z Claresy. Jest to Sugar Powder, błyszczyk, który powstał we współpracy z Klaudią Cukier Puder i to są najlepsze, najbardziej nawilżające błyszczyki na rynku. Mój ulubieniec to odcień Flamingo. One są bardzo dobrze nawilżające i zmiękczające usta i do tego mają słodki smak, także same plusy, żadnego minusa. Wracając do oczu, cudowna maskara za śmieszne pieniądze, która pięknie pogrubia rzęsy i te rzęsy ładnie się utrzymują, one się nie odbijają, nie rozmazują. Jest to Vipera Louvre. Vipera to jest taka marka mało znana i taka, wiecie, nikt o niej nie mówi, ale ta maskara jest naprawdę świetna. Ona ma taką silikonową, dosyć grubą szczoteczkę, ale włoski tutaj są krótkie, więc ona też oprócz tego, że pogrubia, to ładnie te rzęsy rozdziela. To jest chyba moja ulubiona maskara z tych takich naprawdę atrakcyjnych cenowo, bo oczywiście nie bez powodu tatuś zawsze mówił na mnie moja droga, bo mi się zawsze podobały najdroższe rzeczy w sklepie. I niestety, jeżeli chodzi o maskary, wolę kupować tańsze, ale <laughs> najbardziej lubię te droższe. Moja jest akurat dosyć świeża, bo dopiero co ją otworzyłam, dlatego może jeszcze być taka troszkę bardziej mokra, ale po kilku dniach ona ma tą taką swoją właściwą już formułę. Mamy tutaj przepiękne również wydłużenie. Natomiast dolne rzęsy wytuszuję sobie moimi ukochanymi maskarami kolorowymi i są to maskary z Hean. Nie dość, że mają przepiękne kolory, fajne małe opakowania, więc jeżeli używamy sobie takich kolorowych maskar tylko okazjonalnie, to te się świetnie do tego nadają, bo po prostu pojemność jest mniejsza i jesteśmy w stanie je zużyć. Mają bardzo fajną szczoteczkę, która z jednej strony ma długie włoski, z drugiej krótsze, więc można sobie używać wedle upodobania. Ja akurat tutaj używam sobie odcienia Emerald Takiego turkusowego. Oni mają dużo różnych kolorów, ale tak jak patrzę na ten make-up, to właśnie przydałaby się taka trawiasta zieleń. I to, co jest fajne w tych maskarach, to to, że one ładnie tuszują rzęsy. Często te kolorowe maskary to tak coś tam pokryją rzęsy kolorem, ale te rzęsy nie mają takiego waloru upiększającego, że są, wiecie, trochę pogrubione, trochę wydłużone, a te to robią. I druga warstwa na górne rzęsy. Mamy sezon weselno-imprezowy, więc tak jak na co dzień preferujemy po prostu wytuszować sobie rzęsy tuszem, tak na specjalne okazje jednak przydają się te sztuczne, które dodadzą nam tego efektu wow na oczach. Jednymi z moich ulubionych, ulubionych kępek są te z Ibry. Jest to model Kim Style i są to kępki, które możecie kupić osobno, jako takie pojedyncze długości, albo tak jak tutaj mam taki set, w którym macie trzy różne długości, więc to jest idealne rozwiązanie, żeby stworzyć sobie ten efekt wow właśnie na jakieś specjalne okazje. Uwielbiam te kępki za to, że bardzo łatwo aplikuje się je na pomalowane rzęsy. Czasami kępki ciężko jest tak wtopić w nasze rzęsy, jak ktoś nie ma wprawy w aplikacji, to może to być trochę trudne. Natomiast te bardzo łatwo jest tak wpasować między nasze rzęsy i nawet osoba, która dopiero początkuje i uczy się przyklejania kępek, to te są naprawdę bardzo, bardzo przyjazne dla takich osób. Ten model wyróżnia się tym, że środkowa kępka tej kępki jest grubsza i kiedy przyklejamy ją do naszych rzęs, to właśnie wygląda jak taka kępka naszych wytuszowanych rzęs. My gdy tuszujemy sobie rzęsy, to delikatnie jednak sklejamy te nasze właśnie w takie grubsze pasma. No i właśnie te rzęsy wyglądają jak takie grubsze, wytuszowane pasma. Dzięki czemu możemy przykleić nawet zaledwie kilka sztuk i efekt będzie naturalny. Przy klasycznych kępkach, kiedy przykleimy sobie dwie, trzy, to po prostu widać, że w tym miejscu są przyklejone dwie, trzy kępki. Tutaj naprawdę możemy przykleić sobie ze trzy i już mamy fajny, naturalny efekt. I te kępki najlepiej jest przyklejać w przestrzenie, które stworzyły nam się podczas tuszowania rzęs. Kiedy tuszujemy rzęsy, to rzęsy nam się sklejają w takie grupki i pomiędzy tymi grupkami robi się przerwa. I w to miejsce właśnie wklejamy tą kępkę i wygląda po prostu przepięknie. Zobaczcie z bliska, to są trzy kępki przyklejone. Dziesiątki, czyli są odrobinę dłuższe od moich naturalnych rzęs, a tak naprawdę nic nam się tutaj nie gryzie, nic nam się tutaj nie odkleja, może ta jest ciutkę za długa, ale jeszcze dokleimy sobie parę. Natomiast no, moim zdaniem wygląda to przepięknie i bardzo, bardzo naturalnie. Przyklejam sobie jeszcze Ósemki, trochę bliżej z tej strony. I chyba po jednej mi starczy tej ósemki, wiecie? To może jeszcze z dwie trzydziesiątki przykleję. No spójrzcie tylko na to. Ten efekt jest obłędny. Jest po prostu przepiękny. Jeśli kępki to nie Wasza bajka i jest to dla Was zbyt trudne i skomplikowane, to możecie wypróbować sobie również połówki rzęs. Moim absolutnie ukochanym modelem są Ardell Akcenty numer 318. Przepiękny model, który ładnie wydłuża, wyciąga oko na zewnątrz, ale przez to, że jest to połówka, bardzo ładnie wpasowuje się w różne wielkości i kształty oka, nie tylko te duże z dużą powieką, ale również mniejsze oczy, na których wszystkie sztuczne rzęsy wyglądają po prostu jak drag queen. Ja przy swojej budowie oka też nie mogę nosić takich zbyt mocnych, zbyt długich, spektakularnych rzęs, a te wpasowują się zawsze bardzo, bardzo ładnie. Tu pokażę Wam mój stary model, już jest totalnie, wiecie, posklejany, pozlepiany, wygląda po prostu koszmarnie, ale miałam go dobrych kilka lat i właśnie tak okazjonalnie sobie używałam i są naprawdę fenomenalne. Przechodzimy do makijażu ust i słuchajcie, konturówki, na których punkcie Polska oszalała dobrych 10 lat temu i zapomniała. Ale ja nie zapomniałam. Konturówki, które kosztują niecałe 10 zł, które mają przepiękne odcienie, ogromną gamę kolorystyczną i cudowną formułę, bardzo kremową i trwałą. I są to oczywiście konturówki Golden Rose Dream Lips Lip Liner. Jak one wyszły, to ja kupiłam wszystkie kolory. Właśnie przez to, że były przystępne cenowo, chciałam wyposażyć swój kufer w różne odcienie i te kredki sprawdziły się fantastycznie i do dziś uważam, że są to genialne, genialne kredki. Oni co jakiś czas wypuszczają jakieś nowe odcienie, więc też warto sobie śledzić. Pokażę Wam tutaj kilka odcieni. Tutaj mam 508, fajny taki intensywny róż, uważam, że na lato idealny, a w szczególności właśnie na festiwale. Tutaj mam 534, taki brudny róż z nutą brązu, nutką brzoskwini w sobie, taki brudny, ale ciepły róż. 512 również brudny róż, ale trochę chłodniejszy. I tutaj mam 521, taki odcień mauve. Taka bardzo brudna, lekko śliwkowa. Piękna, zobaczcie, bardzo ładne, użytkowe odcienie. Jestem pewna, że każdy znajdzie w tych konturówkach coś dla siebie. Ja chyba skuszę się właśnie na numer 521, ten brudny mauve. Najpierw podkreślam sobie kontur i wypełniam brzegi. Fajne jest to, że właśnie można na początku sobie troszkę nią pomanewrować Gdzieniegdzie ją rozetrzeć, poprawić, a później ona zastyga. Ja mam tak, że jak mi się spodoba jakiś kosmetyk, jego odcień czy formuła, to potrafi zostać ze mną na lata i właśnie te konturówki takie są, ale podobnie jest ze szminkami, które chciałabym Wam dzisiaj pokazać i są to szminki Hean Luxury Cashmere. Szminki, które polecam na tym kanale już od dobrych kilku lat. One były w kilku moich ulubieńcach roku, w kilku innych polecajkach i wciąż uwielbiam tą formułę. One teraz przeszły taki rebranding, to jest stara wersja, stare opakowanie, a to jest nowe. I są to szminki, których ja używam na klientkach, bo zarówno bardzo odpowiadają mi ich odcienie, również cena, jak i formuła. Ona jest kremowa, ale gęsta, przez co ładnie utrzymuje się na ustach, ale też fajnie nawilża. Tutaj pokażę Wam kilka moich ulubionych odcieni. To jest 703 Nude Rose. Piękny, turbo uniwersalny, cudowny odcień, bardzo wyważony. Kolejny mój ulubieniec to jest 704 Posh Girl. Ja bym go nazwała takim chłodnym nudziakiem, bo on ma coś w sobie z takiego lekkiego fioletu, ale jest totalnie takim neutralnym brązo nudziakiem. Cudny. A z intensywniejszych odcieni moją idealną czerwienią jest 709, czyli My Favourite. To jest piękna, ciepła czerwień. Jeżeli wolicie ciemniejsze, takie troszkę bardziej wpadające w chłodne tonacje, to 708 bodajże, Ruby Red. A to jest taka totalnie moja czerwień. To są moi ulubieńcy, ale pokażę Wam jeszcze numer 713, czyli Powder Pink. Taki chłodny, brudny róż. 715 Coffee Cup. Taki zgaszony też brązo róż. Używam ich przez tyle lat, wciąż mi się nie znudziły i wciąż jest to jedna z moich ulubionych szminkowych formuł. Ja dzisiaj skuszę się na Posh Girl, czyli 704. Będzie mi tutaj fajnie z tą konturówką ochładzał makijaż ust. I tak prezentuje się skończony makijaż moimi absolutnymi drogeryjnymi hitami. Pamiętajcie, że wszystkie te produkty macie wypisane i podlinkowane na dole. Jeżeli coś Was interesuje, to wejdźcie sobie, zajrzyjcie. Dajcie znać, czy częściej korzystacie z drogerii stacjonarnie, czy właśnie przez internet. Ja chyba całkowicie już się przestawiłam na zakupy internetowe, więc jestem ciekawa jak u Was. Jeżeli makijaż i filmik Wam się podobał, zostawcie mi kciuka do góry. Jeśli potrzebujecie więcej kosmetycznych hitów i polecajek, zostawcie jakiś komentarz i dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się, do następnego. Pa, pa!